Cześć, tu Angelika z Rich with English. W tym filmie opowiem Ci, co oznacza nazwa Halloween i jak łączy się z dawnym celtyckim świętem Samhain. Słowo Halloween pochodzi od wyrażenia All Hallows Eve, czyli Wigilia Wszystkich Świętych. Hallow to dawne słowo oznaczające świętego, a Eve to Wigilia, czyli dzień poprzedzający ważne święto. Na początku używano pełnej formy All Hallows Eve. Z czasem zapis zaczęto skracać. Najpierw do takiego właśnie napisu Halloween, czyli mieliśmy tutaj apostrof do góry i dopisane n, a potem już do znanego nam po prostu i do prostej formy Halloween, którego używamy do dziś. Żeby zrozumieć Halloween, trzeba cofnąć się jeszcze dalej, do czasów Celtów. Obchodzili oni święto Samhain, które wyznaczało koniec lata i początek zimy. Wierzono wtedy, że granica między światem żywych a zmarłych staje się bardzo cienka. Duchy mogły powracać na ziemię, a ludzie zapalali ogniska, by je odstraszyć. Kiedy chrześcijaństwo dotarło na tereny Celtów, pierwszego listopada ustanowiono Dniem Wszystkich Świętych. Wieczór wcześniej nazwano All Hallows Eve. Tak zwany Samhain połączył się z chrześcijańską tradycją i powstała nazwa Halloween. Warto zapamiętać, hallow to stare słowo, które dziś prawie nie występuje w języku angielskim, ale zostało jeszcze w nazwie Halloween. Eve znamy także z wyrażenia Christmas Eve, czyli Wigilia Bożego Narodzenia. Podsumowując, Halloween to skrót od All Hallows Eve, czyli Wigilia Wszystkich Świętych, ale jego historia sięga jeszcze głębiej, do dawnych celtyckich wierzeń i święta Samhain, w dniu którym obchodziło się przejście lata w zimę i Noc Duchów. Dziękuję, że obejrzeliście ten film. Czy wiedzieliście wcześniej, że nazwa Halloween ma swoje korzenia w dawnym celtyckim święcie Samhain? Daj znać w komentarzu. Pamiętaj też o subskrypcji mojego kanału Rich with English i kliknięciu dzwoneczka, żeby nie przegapić nowych filmów. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa! Szczęśliwego Halloween!